Siemaneczko, film za filmem za filmem film. Witam was znowu w kolejnym odcinku. Weekendzik, tak więc jeździmy cały czas, a dzisiaj jedziemy na Osiek. Jakieś fajne jeziorka w okolicy między Kętami a Oświęcimiem. Dzisiaj leci ze mną Mateusz oraz leci Marcin. Czy ktoś więcej jeszcze będzie jechał od nas? Na pewno tutaj z mojego miasta nie, ale może ktoś poleci od Marcina, tak więc ciężko jest mi powiedzieć. Śmigamy szybko do Marcina i widzimy się za chwilę. Jesteśmy w komplecie. Marcin z żoną Gosią i Mateusz i ja, czyli jedziemy w trójeczkę. Nikt inny nie chce jechać z nami, trudno, jedziemy sami. Kierujemy się na Osiek. Wyjechaliśmy właśnie z Wadowic. Patrzę tylko za Mateuszem, czy jest. Jedziemy drogą, którą ja nie znam akurat. Tak więc muszę się trzymać Marcina. I lecimy dalej. Jesteśmy w Osieku już. Drogi wam nie nagrywałem, bo nie była aż taka ciekawa. Po wioskach, po polach. I jeden tylko taki był moment, ale to już za późno włączyłem sobie kamerę. Co były takie fajne winkielki, ale nie mam ich nagranych. Dojeżdżamy na miejsce. Za tymi krzaczkami jest główne jeziorko. A my teraz pod knajpkę. Tak to wygląda.
Ludzi dużo.
Znaczy nie będziemy składać filmu, bo
No i opuszczamy Osiek. Jedziemy na Górę Żar. Stwierdziliśmy, że jeszcze chcemy sobie pojeździć, tak więc jedziemy na Górę Żar do Żywca, bo nie mamy daleko, a dokładnie do Międzybrodzia Żywieckiego. Tak więc lecimy i jak coś będzie ciekawego, to będę nagrywał. Jesteśmy w Kętach. Zatankowaliśmy się. Możemy jechać dalej. Wyjeżdżamy z Kęt i już teraz kierunek Międzybrodzie. Tylko jedziemy objazdem, bo droga główna jest zamknięta. Coś tam, jakieś remonty są. Jedziemy tak, jak nas objazd prowadzi. Lecimy. Chyba tak, tu jest już chyba zalew. Ładnie to wygląda.
O, jest i Mateusz. Offroad na szosie. Super. A my jedziemy wzdłuż Zalewu Żywieckiego. Mamy go po lewej stronie, tylko że jest zasłonięty krzaczkami. Od czasu do czasu go widać. No i droga jedna też z remontowanych dróg. Cały czas światła, zwężki, ale dajemy radę. Droga w remoncie do Żywca. Międzybrodzie Żywieckie, a przed nami po lewej stronie właśnie pojawiła się góra Żar. No i jesteśmy na samej górze.
Sorry. Nie widziałam, że jesteś, przepraszam. Brum, brum jedzie!
No i górę Żar żegnamy i będziemy jechać dalej. Ale pięknie tu jest. I zjeżdżamy na dół.
I kolejna miejscóweczka przy samym jeziorze. Bardzo ładna. Ciuf, ciuf! Jedzie ciuf, ciuf. I teraz lecimy do Żywca na podobno przepyszne burgerki. Przetestuję, bo ja uwielbiam burgerki. No a później po Żywcu będziemy się powoli brać do domu. Wracamy do domu. Burgerki w Żywcu super. Polecam każdemu. Mi smakował. A my wracamy. Powrót takimi laskami, ścieżkami. To troszkę asfalt gorszy, no ale jakoś dajemy radę.
Jesteśmy już w Suchej. Stanęliśmy jeszcze w Stryszowie na stacji, żeby się pożegnać, ponieważ no, my lecimy do Rabki, a Marcin już tu zostaje. Fajnie gada ta bębka. Na tym kończymy. Dzięki za oglądnięcie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!